Keys indulgently, 'cause I do this for me, I know. And it just feels a little bit like somebody cut a hole in my pocket.
Witamy Państwa! Zapraszamy do obejrzenia meczu niezwykłego. Spotykają się dwa zespoły z przeciwległych krańców rankingu FIFA. Największe gwiazdy światowego futbolu zmierzą się z piłkarzami, o których wiele osób zapewne nigdy nie słyszało.
Takie spotkania bywają albo bardzo jednostronne, albo przeciwnie, fascynujące i zaskakujące.
Obejrzymy dzisiaj Hiszpanów grających przeciwko Szwecji. Spójrzmy, jak prezentuje się skład Hiszpanów. Trener zdecydował się na ustawienie 4-3-3 z bocznymi napastnikami w roli klasycznych skrzydłowych.
I jest to wariant dający trochę więcej przestrzeni w strefie ofensywnej, gdzie przed bramką operuje głównie środkowy napastnik, wspomagany przez przesuwających się do przodu pomocników.
Zobaczmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Szwedzi. Zagrają dzisiaj klasycznym wariantem 4-4-2 z mocnymi liniami obrony i pomocy.
To ustawienie zapewnia równomierne pokrycie całego pola gry. Boczni pomocnicy muszą dzielić swoją uwagę między ofensywę i defensywę.
Szansa! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Jak widzimy w powtórce, nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Świetny strzał w samo okienko.
Ta bramka daje Szwedom prowadzenie. Thiago, Diego Costa, Marco Asensio. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Szybko wykonany rzut wolny. Berg. Toivonen. Jordi Alba. Isco. Koke. Marco Asensio. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Mają piłkę na połowie rywala, czy to wykorzystają? Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Hiszpanie rozpoczną grę od rzutu rożnego. Koke, dośrodkowanie spod... Sergio Ramos! Strzał niecelny, ale samo rozegranie rzutu rożnego dobrze przemyślane.
Szkoda, że tak mało zabrakło, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Myślę, że w końcu coś strzelą.
Mikael Lustig. Berg. Sergio Ramos przechwytuje podanie. Koke. Marco Asensio. Thiago Alcantara. Ale szansa Thiago! Ale dał teraz popis talentu bramkarskiego. I mamy rzut rożny dla Hiszpanii. Powinien grać w pole karne. Isco! Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
To bramka jak najbardziej zasłużona. Po tylu strzałach przy takiej przewadze w końcu musiała paść.
Na pewno górują dziś nad rywalem pod każdym względem. Grają swobodnie i dyktują warunki.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Thiago. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Rozrzucenie do boku. Marcus Berg. Ryzykownie, ale udanie. Mikael Lustig. Sebastian Larsson. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Thiago. Diego Costa. Sergio Busquets. Isco. Diego Costa. Thiago. Szansa na objęcie prowadzenia. Ależ mu teraz wyjął tę piłkę. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Berg. Ekdal. Thiago. Marco Asensio. Thiago Alcantara. Diego Costa. Isco.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Koke. Asensio. Dobra okazja. Strzał, ale zablokowany. I Gronqvist wyjaśnia sytuację. Isco. Sergio Busquets. Thiago. Koke. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Wspaniała szansa Costy. Sparował piłkę na bok. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Koke z rogu. Obrońca Thiago Alcantara! Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny. Koke, dośrodkowanie spod chorągiewki. Strzela! Ech, przestrzelił stanowczo za wysoko. Albin Ekdal. Forsberg. Ola Toivonen. Powoli, z rozmysłem, ale... Marcus Berg! Bramkarz pewnie łapie piłkę. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Ekdal. Słabo kryją, no i będzie szansa. Larsson. Marcus Berg. Sebastian Larsson. I Sergio Ramos zażegnuje niebezpieczeństwo. No i bramkarz zgarnia piłkę, na pewno odetchnął z ulgą.
Tak, trudno uwierzyć, że nie padł gol. Piłka wybita z linii bramkowej. Teraz odrobina spokoju.
No i mamy przywilej korzyści dla Hiszpanów. Diego Costa, Asensio i Jordi Alba. Czy będzie prowadzenie? No, był tam spalony. Larsson, Marcus Berg, Sebastian Larsson, Albin Ekdal. Powinien dogrywać. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. No i mamy koniec pierwszej połowy. Grę po przerwie wznawiają Szwedzi.
Nieudane podanie Alcantary. Sebastian Larsson. Berg. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Dobre, skuteczne podanie. Diego Costa. Isco. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Naciskają na niego. A co twoim zdaniem zaprezentował nam w pierwszej połowie Isco?
No, świetna robota, dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dowieść.
Marcus Berg. Jest szansa! Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Znowu celne podanie tego zawodnika. No, z tego miejsca można strzelać. Zza linii bocznej teraz Szwedzi. I będziemy mieli zmianę w drużynie Szwecji. Marcus Berg. Opłacił się pressing. Piłka przekroczyła linię boczną boiska. Sergio Busquets. Thiago. Nacho Fernandez. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Berg. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Atakują Szwedzi. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Chyba będzie wrzucał. Zdążył w ostatniej chwili. Isco. Jordi Alba ma miejsce na skrzydle. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Isco! Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
Od linii bocznej rozpoczną Hiszpanie. Trener dokonuje zmiany w zespole Hiszpanii. Sergio Busquets. No, przejął, ale nie opanował piłki. Svensson. Berg.
Forsberg. Wspaniale przechwycił. Thiago. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Ekdal. Sergio Busquets. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. Guidetti. No, będzie gol! Bardzo udanie zablokował ten strzał. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Forsberg. Czekamy na dośrodkowanie. Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Albin Ekdal. Ekdal. Uderza! Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Svensson. Groźnie, ale zdążyli na czas. Berg. Robi się niebezpiecznie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Thiago Alcantara. Dobrze, wbiega na wolne pole. Świetna interwencja bramkarza.
To było naprawdę trudne zadanie. Znakomicie się z niego wywiązał. Na razie wciąż remis.
Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Uderzenie. Fatalne pudło, które może się zemścić. Naprawdę wielcy gracze nie marnują takich okazji, ale tego młodego człowieka chyba zjadła trema.
Rzeczywiście powinien zachować się lepiej, a zamiast bramki mieliśmy jakiegoś farfocla.
Forsberg. To zwycięży. Już niewiele czasu do końca, a wciąż remisowo. Albin Ekdal. Berg. Uderzenie w stronę bramki. Bramkarz skutecznie interweniuje i wynik pozostaje remisowy.
Jeśli się postarają, mogą ten remis utrzymać do końca, albo coś jeszcze strzelić.
Mija 86. minuta, 4 do końca. Jordi Alba.
Piłka w pole karne, Diego Costa. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Isco. Busquets. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Mikael Lustig. I Gronqvist wyjaśnia sytuację. Taka okazja, czy się uda? Strzał, ale zablokowany. Iago Aspas.
Czas nieubłaganie płynie. Mamy remis. Kibiców to nie zadowala. Wspierają gospodarzy, by walczyli o wygraną.
Diego Costa! Brawa dla obrońcy za tę interwencję. Koniec regulaminowego czasu gry. Remis.